Elo, elo, z tej strony AntiX. Dzisiaj będziemy grali po raz pierwszy w Robloxa. Tak, zagramy sobie w Kata. Albo wiecie, w Brookhaven. <laughs> W Kata miałem grać, ale dobra. W Brookhaven. Okej. Okay. Wyglądam tak, trochę się przebrałem. Widzicie? Tak wyglądam. Dla mnie jest to dosyć ładne w sumie. Mhm. Okej. Nie wiecie, co to Brookhaven. To jest po prostu miasto takie. Ja się trochę zmniejszę, bo chcę wam coś pokazać. Sekretnego laga. Pójdźcie sobie tu po prostu, wchodzicie. Tu coś wpisało się, ale dobra. Yy, nie wiem, co to jest. Yy, musimy iść tu. Lub tu. Jak komu wygodniej, mi wygodniej tu. I będziemy latać, tylko kurczę, mi to nie działa już. Nie wiem, czy Fireout to zgłosił, ale wątpię raczej. Bo się dało. Ale chyba ktoś zgłosił. Nie no, chyba ktoś zgłosił. I w szpitalu, jak wiecie, są dwa sekrety lub nie wiecie. Tak, są dwa. Nie jeden, dwa. Tylko musimy sobie pójść tam. Mm, Okej. Okay. Idziemy, idziemy. W domu, w domach też wam sekrety pokażę. Mm, tak, więc idziemy sobie o tu w szpital. I ja zawsze wchodzę i tego nie zauważam. Tu jest taka dziura. Ja już wiem, co tam jest. I jak kto chce, możecie iść. Yy, albo tędy drabiną sobie podsadzić. Albo jak komuś się nie chce brać drabiny, to po prostu wchodzi w emergency tu na ten napis. Yy, o, skaczę tu. Muszę się powiększyć. Trochę przynajmniej. I skaczę tu. I tu mamy taką dziurę. Y, możecie wejść jako dorosły, jako dziecko. I tu mamy opuszczony szpital, jak wiecie. Możecie po nim łazić i łazić, ile wam zechce. To jest trochę straszne, ale dobra. Następny jest, tu jest tu, tutaj. I wchodzimy za to. O tym wie większość osób, że tu klikamy, jesteśmy wow. Bogami Brookhaven, jak to można powiedzieć. Tak możecie to nazwać bogami.
No bo zobaczcie, no typowo. I stąd się nie da wyjść. Albo jestem głupi, albo stąd się faktycznie nie da wyjść. Ale raczej to pierwsze. Mm. A, dobra. Da się i jesteśmy tu. Dobra, da się stąd wyjść. <laughs> Okej, już myślałem, że się nie da. I jesteście po prostu sobie tu. W jezioru. W jeziorze, przepraszam. Tu możecie mieć dom. I co ja? Ktoś mi to kupił? Nie, dobra. I tu możecie sobie rozpalić grilla. I tu macie lodówę darmową. I tak dalej, i tak dalej. Ale, ale. Jeszcze to jest największy sekret Brookhaven. Idziecie tu na kemping i powiecie, ale po co? Bo jest tu kemping, można sobie rozpalić ognicho. Yy, tak dla przykładu możecie postawić sobie namiot, ale nie musicie. Yy, Okej, tu idziemy. Yy, Okej. Pyk, pyk, pyk. Idziemy, idziemy i tam widzicie, że coś tam jest. Widzicie? Tu coś jest. Ale takiego nietypowego. Tu po prostu są drony. <laughs> Tak, zapytacie, ale po co to komu? Y What? Już tu ktoś jest? Okej. Możecie sobie latać po samym Brookhaven. A jak nie chcecie, to klikacie jump tu. My sobie trochę polatamy. I polecimy może do następnego mita. Mit, jak to nazywa. Hmm. O, o, ktoś ma ten dom, co chciałem. Żeby już nie respić, wiecie. Mm. Ej, szybko. No. I chyba ja będę musiał jakoś go poprosić, żeby wejść, bo jestem youtuberem, ale takim nieznanym na całym świecie. <laughs> W ogóle chyba nie jestem znany. Ale dobra. Okej, czy masz otwarty dom? Tak. Nie okradam ci go, nie. Więc się nie bój. Okej, wchodzę se. Nie, nie na samą górę, tylko to chyba było gdzieś w tej łazience. Ja ten dom mam, bo ja mam V I P a, wiecie. V I P a premium, przepraszam, premium. Hmm. Tu tego nie ma, kurde.
Nie, nie chcemy go okradać. O! Nie, to, to też nie ta łazienka. O kurde. Yy, widzowie, gdzie jest ta łazienka, powiedzcie? Chyba tu. Nie? Co ja głupi? A tu. I, i tu możecie się urządzić party. Yy, ale radzę nie. Możecie wejść przez zlew lub tutaj, przez takie przejście, a ja się zlagowałem i życzę dobrego dnia. Pa!